Każda fałszywa wiedza jest bezwartościowa. Liczy się tylko ta, która zawiera prawdę. Słyszeliście to nieraz, prawda? Problem w tym, jak rozpoznać tę fałszywą od tej niefałszywej. Już od czasów greckich filozofowie łamią sobie głowy, chcąc poznać prawdziwą prawdę. I po co uganiać się za prawdą, skoro jesteśmy w niej zanurzeni jak pączek w maśle? Tylko czy pączek zdaje sobie sprawę z tego, że pływa w maśle? Nie powinniśmy szukać prawdy na zewnątrz, tylko wewnątrz. Bóg, absolut, pole kwantowe. Jesteśmy w tym wszystkim zanurzeni po kokardę. A nazwy są nieważne, bo to jedynie imiona tej samej prawdy.